Nadeszła rozstania chwila, nasza półkolonia się zakończyła. Piękne chwile, wydarzenia w mojej głowie się plątają. Podróże, ogniska, zabawy, ach, to były piękne sprawy.
Zdrowie najwyższą wartością. Takie słowa w głowie siedzą. Ruchu nam nie brakowało. Piłka, basen, górskie szlaki poprawiły nasze smaki.
Panu dyrektorowi Kędrze Mieczysławowi, że nas co roku pod dach Domu Kultury przyjąć gotowy. Wszystkim, którzy czas swój poświęcali i na atrakcje nie żałowali.
Dziękujemy, pa dziękujemy pani Małgorzacie Waligóra, że nie chodziła jak lodowa chmura.
Swoim pań oraz dzieci chciałam serdecznie podziękować panu wójtowi, panu dyrektorowi i panu Czesławowi Pączkowi, którzy dali nam tą możliwość, że mogliśmy skorzystać z tak wielu atrakcji. Dziękuję paniom opiekunkom, pani Stasi Stach, pani Ani Kępie, pani Małgosi i pani Ewelinie Banat-Kruk. Dziękuję im bardzo serdecznie za ich opiekę, wsparcie i za ich różne takie pomysły, bo bez nich na pewno bym sobie nie poradziła organizacyjnie. Dziękuję Wam bardzo, koleżanki, serdecznie. Chcę również podziękować pani Marysi Gajewskiej i pani Agnieszce Dudzic za pyszne posiłki. Myślę, że dzieciom również smakowały. Martynka Piaskowy, dzisiaj jej nie ma, ale to dostarczymy. Kacper Sławenta, Justynka Janas, Magdalena Adamczyk, Arkadiusz Sławenta, Julia Dziedzic, Agnieszka Krawczyk, Marcin Paruch, Klaudia Adamczyk. W dowód wdzięczności wszystkim darczyńcom oraz opiekunom poproszę teraz dzieci o wręczenie drobnych upominków.
Aniołki. Dziękuję Ci bardzo. Ślicznie. Miłych wakacji. Bezpiecznie.
A teraz proszę wszystkie dzieci o wręczenie rodzicom drobnych upominków.
Przede wszystkim to się, to się, to się martwię tym, że ten czas tak szybko przeleciał, bo przecież tydzień minął ten, co dziś jesteśmy i, i trochę jeszcze poprzedniego tygodnia i to już dziesięć dni. Chciałoby się, żeby ta przygoda z wami tutaj, kochani, trwała jeszcze dłużej. Niemniej jednak no, takie są reguły gry i, i takie są zasady te, tegoż wypoczynku, że wszystko dobre, co się dobrze kończy i myślę, że to dobre kończy się dobrze. A świadczy, świad, świadczą o tym uśmiechy tychże waszych najbliższych, waszych dzieci. Fajne pociechy, pociechy, które to, co pytałem wychowawczyń, są bardzo mm, dobrze wychowane, dobrze nauczone w domu i po prostu sobie na to tutaj zasłużyły, jak również ta ciężka praca, która była w szkole.
Ostatni dzień wspólnych wakacji szybko minęło tych kilka chwil. Każdy z nas pewnie łezkę uroni, kiedy powróci do domu dziś. Do widzenia, przyjaciele. Wspólnych spraw mieliśmy wiele. Dziś ta nitka się urywa. Coś się kończy, coś się zaczyna. Do widzenia, przyjaciele. Wspólnych spraw mieliśmy wiele. Dziś ta nitka się urywa. Coś się kończy, coś się zaczyna.